Zioła to jedna z najciekawszych grup roślinnych, nie tylko ze względu na swoje lecznicze właściwości, ale także dużą różnorodność. Ich wyjątkowość i potencjał dostrzegł Mirosław, który razem z rodziną prowadzi ekologiczną uprawę ziół. I to ich dziś właśnie odwiedzamy. Jeżeli jeszcze czegoś Państwo o ziołach nie wiedzą, to zaraz to zmienimy. To gospodarstwo rodzinne, ze mną głowa tej rodziny Mirosław, jego córka Ania, czyli rozumiem, że to takie gospodarstwo pokoleniowe.
Pokoleniowe, tak. Głowa co prawda nie jest tutaj obecna, żona, która pozwala nam i mi przede wszystkim pracować w tym gospodarstwie.
A pracy macie dużo, bo i ziół jest dużo. Opowiedzcie mi proszę, jakie rodzaje ziół macie w swoim gospodarstwie?
Tak, ziół mamy tak naprawdę mnóstwo, ponad 30 gatunków każdego roku. Z takich bardziej popularnych tutaj mamy melisę lekarską, pachnącą równie bardzo dobrze miętę, liście poziomki, kwiatuszki nagietka lekarskiego.
To są ekologiczne zioła, czyli uprawiane w jaki sposób?
Ekologiczna to znaczy, że uprawiana tak bardziej w zgodzie z naturą, czyli pozbawiona herbicydów, środków ochrony roślin. Tutaj przede wszystkim pracujemy mechanicznie i ręcznie. Żeby to urosło, to w uprawie ekologicznej też powinniśmy zwracać uwagę na płodozmian, przedplony i tak dalej stosowane, żeby później roślina następna, właściwa, oczekiwana rosła lepiej.
Drodzy Państwo, a teraz czas na ziołowe patenty na zdrowie i urodę, czyli Aniu, porozmawiamy sobie o właściwościach tych ziół.
Porozmawiajmy jak najbardziej. Zanim porozmawiamy, naleję Ci tutaj mięty. Mięta wszystkim dobrze znana jako środek na poprawę trawienia. Nasza duma różeniec górski. Wspaniała roślina. Pierwotnie pochodzi z Syberii. My ją uprawiamy już ponad 30 lat ze względu na jej przepiękne właściwości. Przeciwdepresyjne, przeciwstresowe, poprawę koncentracji oraz ogólne wzmocnienie organizmu. Z innych ciekawych rzeczy mamy tutaj jeszcze liść poziomki. Jest to tak naprawdę dawna polska herbatka. Zioło parzone przez naszych przodków na tutejszych terenach. Bardzo fajnie wpływa na oczyszczenie organizmu. Inna ciekawa roślina, którą mamy u siebie, przywrotnik. Najlepszy przyjaciel kobiety, przywraca zdrowie i urodę. Kwiaty nagietka bardzo często można spotkać w kosmetykach, jak również możemy pić napary, one też będą fajnie od wewnątrz działały na poprawę naszej skóry.
W jaki sposób prawidłowo parzyć zioła?
Od razu pokażę Ci na przykładzie hyzopu lekarskiego, czyli rośliny mającej fajne właściwości wykrztuśne oraz także poprawia trawienie. Tutaj wsypujemy, nie przesadzamy z ilością, wsypujemy jedną łyżeczkę, maksymalnie dwie na litr. Zaparzamy to wrzątkiem delikatnie ochłodzonym, czyli około 90 stopni.
I ile będzie się zaparzało?
Około 15 minut. Też dobrze jest parzyć zioła pod przykryciem.
Powiedzcie mi, po czym my klienci możemy poznać, że dane zioła są ekologiczne?
To zawsze widać na opakowaniu. Jest to zielony europejski listek z jednostką certyfikującą, która nam to certyfikowała. Od tego roku jest to już w wersji elektronicznej certyfikat.
Tak naprawdę kryje się za tym gwarancja tego, że jest to uprawa pochodząca z kontrolowanych źródeł, wszystko jest zgodne z naturą, z zasadami ochrony środowiska, wykluczone są środki ochrony roślin, samo zdrowie, także tylko korzystać.
Czytamy zatem etykiety, szukamy zielonego liścia, no i zachęcamy, drodzy Państwo, do tego, aby zagłębić się w świat ekologicznych ziół, tym bardziej, że ta jesienno-zimowa aura bez wątpienia temu sprzyja. Dobrego dnia!